Cześć, słuchajcie, w tym materiale porozmawiamy sobie o tym, gdzie może być potencjalny dołek na Bitcoinie podczas tej bessy oraz omówimy sobie takie aspekty, jak może zachować się Bitcoin w kolejnych dniach i tygodniach. Jednocześnie słowem wstępu zachęcam Was do dołączenia do grupki na Telegramie Rare Crypto Signals i staram się dzielić z Wami takimi moimi przemyśleniami na temat kryptowalut. Tutaj myślę, że jest to całkiem fajnie prowadzone. Słuchajcie, zacznijmy sobie od tego, że dlaczego w ogóle myślę, że na przykład dołek Bitcoina nie został jeszcze osiągnięty teraz na tym poziomie. To tutaj wczoraj w nocy pobiliśmy nasze all-time low, było ono na 15 500, teraz spadliśmy do 15 400, więc no, jest to tak naprawdę najgorszy dotychczas dzień tej bessy. Myślę, że jeszcze będą, słuchajcie, gorsze dni. Ale dobrze, zastanówmy się na początku, dlaczego myślę, że faktycznie ten dołek, że faktycznie pogłębimy jeszcze dołek na tej bessie. Słuchajcie, podczas naszego ostatniego dołka czerwcowego, kiedy spadliśmy tutaj do poziomu 17 tysięcy, to chyba było 600, tak? To jest akurat ten dzień. Zwróćmy uwagę, słuchajcie, na parę rzeczy. Jedna rzecz, słuchajcie, to są zakupy dużych faktycznie ryb i dużych portfeli Bitcoina. Jak sobie tutaj zobaczymy na tą skalę, to faktycznie podczas tego dołka czerwcowego skupowali oni ogromne ilości Bitcoina. Ten sobie wskaźnik właśnie to pokazuje. Podczas tych tutaj akurat aktualnie spadków te wartości są, słuchajcie, o wiele, o wiele mniejsze. Tak samo, słuchajcie, wtedy weszliśmy tutaj w te takie wstęgi i zapaliły to się nam dwa ordery na buy, co też spotkało się, słuchajcie, z taką natychmiastową reakcją, bo z tego poziomu właśnie 17 600 w ciągu dosłownie tygodnia urośliśmy sobie o 23%. Oraz też przez dosłownie cały miesiąc tutaj palił się wskaźnik warm buy, gdzie jak on się pali, to po prostu są bardzo duże szanse na to, że pójdziemy w następnych tygodniach w górę, tak samo jak to było tutaj, tak, teraz nie chcę tego wszystkiego pokazywać, żeby was nie znudzić, ale tak samo jak to było tutaj, poszliśmy w górę, tutaj się one paliły co jakiś czas i potem poszliśmy w górę i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tak samo. No, więc słuchajcie, teraz słuchajcie, ani nie ma w aktualnym momencie, ani nie ma, słuchajcie, orderów na buy. One się dopiero pokażą, jak gdzieś w pobliżu tutaj tych linii się znajdziemy. Wolumen dużych portfeli też tu jest bardzo znikomy. Tu widać, że oni ciągle czekają na lepszy ciągle moment na kupno Bitcoina, że to jeszcze nie jest według nich koniec spadków. Oraz słuchajcie, jeżeli chodzi o wskaźnik Warm Buy, on tutaj również się nie świeci. On, słuchajcie, jest fajny też również z tego powodu, że świeci się bardzo rzadko.
W takich momentach, powiedzmy sobie, najczęstszego odwrócenia trendu, tak? Więc jak widzicie, on tu się palił ostatni raz w czerwcu. Przed tym palił się może dosłownie jeden dzień w lutym, aczkolwiek to też był bardzo fajny sygnał, bo od tego momentu, o, tutaj też dotknęliśmy tej wstęgi, zapalił się sygnał oraz był wskaźnik strong long. Urośliśmy, słuchajcie, w ciągu tak naprawdę paru, 2 tygodni o 32%. Także tak samo tutaj, tak samo w innych, słuchajcie, rzeczach. Słuchajcie, jaki ja mam taki swój long-termowy plan na inwestycje w Bitcoin? Będę sobie, słuchajcie, na to patrzył oczywiście w dalszym ciągu z takim zapartym tchem, ale głównie w takim swoim long-termowym inwestowaniu w Bitcoina sugeruję się tymi wskaźnikami. One naprawdę są rzadkie, ale jak tu już spadamy, to najczęściej jest to bardzo, bardzo dobry moment na zakup Bitcoina. Słuchajcie, jeszcze raz wytłumaczę dla tych osób nowych na kanale, które nie wiedzą, jak to w ogóle czytać. To jest taka wstęga. Mamy tutaj trzy linie. Jest ta górna, środkowa oraz dolna. I ja na każdej jakby teraz sobie ciągle zarabiam nowy kapitał, gromadzę kapitał i tak dalej. Jeżeli dotkniemy pierwszej linii, tutaj zakupię za 30% swojego nowo zgromadzonego kapitału. Tutaj kolejne 30, a tutaj, widzicie, to ona tak trochę się wyróżnia, to jest trochę inny wskaźnik, ale bardzo dokładny. Tutaj, słuchajcie, wchodzę na małą dźwignię, bo od tego momentu bardzo często się odbijamy, tak jak to było tutaj. Tutaj co prawda wyszliśmy sobie, słuchajcie, troszkę pod, bo faktycznie było to 10%, ale potem z biegiem czasu faktycznie tam się opłacało. Tak też dlatego mówię mała dźwignia, bo ten punkt jest taki, no czasem idziemy nawet 12%, widzicie, w dół. Także taki mam plan. Jak sobie porównamy faktycznie to tutaj, jak się zachowuje ten wskaźnik, bo tego też jesteście pewnie ciekawi, z jakimiś tutaj sytuacjami wstecz, to popatrzcie. I też nie jest powiedziane, że dotkniemy każdej z tych trzech linii, tak? Może tylko pierwszej dotkniemy, nie wiem. Tutaj gdzieś w tych okolicach, słuchajcie, jest nasz dołek bitcoinowy. Myślę, że z dużą taką dozą prawdopodobieństwa jeszcze spadniemy. A to, słuchajcie, przez to, że teraz też udział portfeli jest znikomych tych duży, nie ma wskaźnika na warm buy, nie ma sygnałów na buy, po prostu wszystko wskazuje na to, że jeszcze niestety, słuchajcie, spadniemy. Jak się zachowaliśmy w poprzednim okresie czasu, tak na szybko? O, tutaj dosłownie musnęliśmy tutaj tego pierwszego wskaźnika, ale faktycznie w ciągu paru dni 22% było do zrobienia na spocie. Tutaj tak samo.
30%, tak? Tutaj musiliśmy jednego oraz drugiego, tutaj oraz tutaj i potem z biegiem paru miesięcy, nawet jakbyśmy tutaj powiedzmy uśredniając to wszystko, tu jest gdzieś nasza średnia cena wejścia, w ciągu paru miesięcy zrobiliśmy 60%. Tu był sygnał strong short, na którym mogliśmy zrobić, powiedzmy, się co pojawił tutaj, mogliśmy zrobić aż do tego momentu 40%. Idąc dalej, tutaj tak samo, tak. Kupujemy za 30%, 30%, wchodzimy na dźwignię, idziemy do góry, zarabiamy dużo pieniędzy. 120%. Także to naprawdę są rzadkie wskaźniki, ale serio fajne. Ja wiem dla tych osób, które tutaj mnie słuchają, że ja, słuchajcie, byłem pewny, że to będzie nasz dołek tej bessy. Było to spowodowane tym, słuchajcie, że faktycznie jak spojrzymy sobie na jakieś tam cykle wstecz, to i te wskaźniki na buy zapalały się tylko raz podczas całej bessy i właśnie to był dołek. No trochę jakby tutaj wyszedłem z błędnego założenia, że ten rynek krypto nie ewoluuje w takim szybkim bardzo tempie, przez to też stwierdziłem, że pewnie będzie tak samo jak na bessie poprzedniej. No jakby to było takie moje faktycznie błędne założenie. To wcale nie znaczy, że te wskaźniki są błędne, bo one dobrze pokazują wszystko. Po prostu chodzi o to, że za bardzo patrzyłem na podobieństwa z bessą zeszłą, z bessami zeszłymi. To jest też taka moja nauczka na przyszłość, dlaczego, słuchajcie, mam tego też na przyszłość nie robić. Więc dobrze, reasumując, według mnie spadniemy sobie jeszcze niżej. Taki pierwszy próg, na który będę kupował na spocie, to jest 12 600. No, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Aha, jeszcze właśnie jedna bardzo ważna rzecz. Jak też tutaj pisałem, słuchajcie, na grupce, chodzi mi o ten wykres. Bardzo często również zdarza się, że zanim tutaj do tej wstęgi dojdziemy, jak widzicie, spadki już są od dosyć dłuższego czasu. Spodziewam się również jakiegoś odskoku w górę, tak żeby jakby dać temu rynkowi taką korektę w górę, taki czas na odreagowanie. No i były, słuchajcie, dwie opcje. Jedną opcją było to, gdzie podkreśliłem, że jest to duża spekulacja faktycznie, że jest to duże ryzyko. Wejście na 6100, 15 400 stop loss. Tutaj tego stop lossu ciągle myśmy nie pobili, aczkolwiek wydaje mi się, że jednak ta pozycja jest skancelowana. Ja w nią co prawda nie wchodziłem, ale dałem takie info na grupie, że jest duże ryzyko, ale jak ktoś chce, to może małym jakimś tam kapitałem spróbować. Teraz tak, jeżeli tutaj podejdziemy do tego okresu powiedzmy 14 300, 13 800, może tutaj spróbować wejść w longa, to już jest obarczone takim normalnym ryzykiem.
Jest to powiedzmy bezpieczniejsze niż ta opcja, ale jednak najbezpieczniej oczywiście jest sobie wejść na spota tutaj przy tych wartościach. Widzicie, one są dynamiczne. Jeszcze tydzień temu, jak tutaj dawałem tego posta, pokazywały one wartość 13 100 dla tej górnej wstęgi. Teraz słuchajcie, jest to już 12 600. Jakby te wskaźniki też się dostosowywują, tak, do jakichś tam ram czasowych, do tego, jaka jest aktualna sytuacja na rynku. Więc to będzie się, słuchajcie, w dalszym ciągu zmieniać na naszą korzyść bądź na niekorzyść. Taka jest tutaj prawda. Więc słuchajcie, taki mam tutaj plan. Tutaj będę swoje ordery realizował. Chciałem wam taką dać tutaj szybki, powiedzmy sobie, wgląd na to, czego możemy się w najbliższym czasie po rynku spodziewać i kiedy jest najlepiej wejść sobie tutaj i faktycznie kupić bitcoina na spocie, co będzie też obarczone najmniejszym ryzykiem. Korekta jest możliwa, aczkolwiek to będzie, jak się odbędzie, to będzie to tylko korekta. Słuchajcie, wszystko wskazuje na to, nie ma orderów na buy. Te wskaźniki są poniżej, grube ryby teraz nie skupują, warm buy się nie świeci. Ja po prostu czekam na dobry moment i wydaje mi się, że z dużą dozą prawdopodobieństwa ten lepszy moment właśnie gdzieś w tym zakresie on, słuchajcie, na pewno nadejdzie. Czy to będzie związane z jakimś kolejnym kataklizmem, że Grayscale upada, że Tether się odpegował i faktycznie też upada, tak? Nie wiadomo. Aczkolwiek wszystko wskazuje na to, że tutaj jeszcze niestety, ale o te powiedzmy 20%, 30%, nawet 40% możemy upaść. Nie wiem do końca jak, bo nie wiem do końca ile, bo widzicie tutaj jakby te widełki najprawdopodobniej dna są one tutaj obarczone 40%, jakby nie wiadomo gdzie tutaj konkretnie tego sobie spota kupić, tylko ja będę kupował po troszku w różnych miejscach, żeby sobie po prostu tą cenę uśredniać. A jeżeli okaże się tak, że na przykład tylko o, tu coś się dzieje, bla, bla, spadniemy tylko do tego momentu i pójdziemy w górę. Słuchajcie, nic się nie stanie. Kupię tylko na tej pierwszej linii, a potem kupię sobie już wyżej, jeżeli pojawi się więcej informacji, które świadczą o tym, że faktycznie idziemy w górę już tak długoterminowo. Pamiętajcie też, słuchajcie, że na rynku wygrywają tylko ci, którzy raz nie są chciwi, którzy są gotowi czekać nawet miesiącami na dobrą okazję, by potem w końcu zaatakować i wziąć z rynku to, co do nich należy, którzy tylko faktycznie kupują, gdy jest okazja obarczona najmniejszym ryzykiem, a po drugie, którzy właśnie raz nie są chciwi, a po drugie, którzy są cierpliwi. I można jakby o zarabianiu na rynku naprawdę gadać miesiącami, tego jest masa jakichś tam informacji, aczkolwiek według mnie koniec końców wszystko sprowadza się do tego, żeby swój ten mały gadzi móżdżek, mówię o sobie również, bo czasem też mam naprawdę z tym problem, opanować, pokonać w sobie tę taką chciwość łatwego, szybkiego zarobku i po prostu być cierpliwym. Posłuchajcie, tak naprawdę pomiędzy czerwcem, gdzie była fajna okazja na zakup, a dniem dzisiejszym, czyli 22 listopada, jest tak naprawdę ile? Pół roku. I ciągle nie ma dobrej okazji na zakup, tak? Ciągle nie było. Od pół roku nie było dobrej okazji na zakup. Wszystko tam jest jakąś większą spekulacją, ale najbardziej pewny byłem właśnie orderów w czerwcu i one się sprawdziły. Tak samo jak przed czerwcem ostatnia lepsza okazja na zakup to było tutaj 30% na spocie w maju, okej. To już nie było tak daleko od siebie, ale kolejna była w styczniu. 4-5 miesięcy, teraz już czekamy 6 miesięcy na dobry moment. Jednak no, więc cierpliwość oraz brak chciwości. Bardzo ciężko jest nad sobą zapanować, powiem wam z doświadczenia, bardzo ciężko, ale jak to opanujesz swoje emocje, to faktycznie wtedy dopiero jesteś w stanie zarabiać na rynku. Słuchajcie, dzięki wam za uwagę. Pamiętajcie, zafollowujcie mnie na Twitterze, na tej grupce na Telegramie. Również, słuchajcie, jest konkurs na Bybicie, macie też linki w opisie. Teraz Bybit uruchomił taki nowy produkt. Zainwestowali oni w nową firmę, w taką giełdę DEX, ona nazywa się Apex. I działa to na tej zasadzie, że możemy tradować bez KYC w 100% anonimowo. Za pomocą właśnie łączymy się z giełdą za pomocą MetaMaska i wsio. Jakby nic innego nas nie interesuje. Nikt nas tam nie weryfikuje, nie zabierze nam naszych pieniędzy, możemy tam tradować na dźwigni. Jak jesteście zainteresowani, to macie też, słuchajcie, linki w opisie, więc dzięki wam za uwagę, słuchajcie, i cześć!